I witam Was na moim kanale. Dzisiaj szybciutko na temat radyjka samochodowego zwanym inaczej stacją multimedialną. Taka krótka aktualizacja, mam nadzieję, że mi się wszystko ładnie uda i zaktualizuje się to, co chcę, a liczę na sieć CAN-bus, że w końcu mi się sparuje. Dopuściliśmy na swoim radyjku aktualizacji po raz pierwszy wszystkiego, co ono tutaj ma. Więc zobaczymy, co z tego mi wyjdzie. Najbardziej mi właśnie ten CAN zależało. O, wbiło. No i dobrze, niech się zrobi restart. No, zobaczymy, co po tej aktualizacji nam wyskoczyło. No to oczywiście to się normalnie mi ten dong uruchamiam. Pewna słynna aplikacja. Ekran się kalibruje. Albo nie kalibruje. Tego nie będziemy uruchamiać. Bo już był uruchomiony raz. Dziękuję. No i dobrze, wszystko póki co po staremu.
Aktualizację zrobiłem po to, żeby skorzystać z funkcji. Gdzie ona się schowała tym razem? A jest, mój samochód. Słuchajcie, bardzo fajna funkcja, mój samochód. Właśnie tutaj bla, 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 zmodernizowane jest pudełko. To mi się podoba, nieznane. Teraz pudełko nieznane, fajnie. Tutaj są wszystkie ustawienia do samochodu. Drzwi, okna, takie tam rzeczy. Raczej to chyba wyłącza się, bo jak zacząłem to wszystko powłączałem, to nic się nie działo. A teraz mi melduje radio wszystko, co się dzieje z samochodem. Także powinno być o wiele lepiej. Diagnoza. No. Tak wygląda według Chińczyków Octavia. O, jest. O. Tak według Chińczyków wygląda Octavia 2. No nic, nie będziemy ich tam wybijać z tego, niech im tak będzie. Także tą aplikację mam zaktualizowaną. A, poczekajcie. A, to dobra. Jakbym miał kierownicę multimedialną, to... Dobra, to już wiem czemu tego. Przybornik. Gdzieś to było. O! I to jest ważny temat. To wszystko, nawet mapę sobie zaktualizujcie. Wtedy pozostałe rzeczy w moim samochodzie zaczną wam działać. Bo ja właśnie połowy rzeczy tutaj nie mogłem podejrzeć. I dzięki temu przybornikowi zaktualizowałem właśnie przed chwilą oprogramowanie i wiem, że teraz będę mógł sobie... Czekaj, czy to było to? Nie to. Hop. Nie chciałem tego. Będę mógł sobie... Dobra, wyczyścimy to, bo już się zaczynam gubić. Słuchajcie, sprawdzę jeszcze informacje. Słuchajcie, to radio jest tak rozbudowane, że trzeci miesiąc, a ja jeszcze nie znam 10% tego radia.
O, to jest uczenie kierownicy. Moment, to jest uczenie kierownicy. To co tam to było? No widzicie, radio pełne niespodzianek. A, to jest ta nasza Skoda czarna. Bardzo ładny grill ma. Także jak zamawiacie coś do Skody Octavii 2, to pamiętajcie, że w nomenklaturze Skoda Octavia to jest T-Octavia. Żebyście się nie pomylili, jakbyście kiedykolwiek coś zamawiali bezpośrednio od nich. Kurde, gdzie to było? Moment, rękę zmienię, bo mi się tutaj lewą. Oj. No i to było już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do następnego razu. Hej!